Świat to uśmiech twój, to są czarowne, kuszące oczy twe. Nocą blaskiem lśnią, jak najpiękniejsze na niebie gwiazdy dwie. Kiedy śmieją się, to jakby promień słoneczny w serce wpadł. W nich jest szczęście me i radość ma, i cały świat. Opętały mnie te najpiękniejsze, kuszące oczy twe. Skradły z powiek sen, zabrały spokój, oczarowały mnie. Kto w nie spojrzy raz i ujrzy ogień drzemiący na ich dnie, ten na zawsze już pokocha oczy kuszące twe.